Siemaneczko, z tej strony ANTI i witam was w kolejnym filmie na moim kanale, a dokładnie w piątym z Minecraft jeden osiemnaście. Dzisiaj są wszyscy, jak widzicie, każdy ma tutaj fajny kolorników. W poprzednim odcinku robiliśmy achievementy, a dzisiaj postanowiłaś, e, jakby mamy tutaj, zobaczcie, dziewięćdziesiąty siódmy dzień i jest zaraz setny, więc możemy na taki leuszowy dzień możemy zabić smoka po raz drugi. Przy okazji będę miał ostatni achievement z endu, jak widzicie. Brakuje mi. W
Chodźcie,
Chciał Boblik.
ogóle Blobix ma zerowy dzień iks de.
chodźcie już na te. My jesteśmy na tym.
Boblik. Mm, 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 mm.
Okej, moi drodzy, e, no to jesteśmy już w endzie. Wielkopomna chwila, moi drodzy, wielkopomna chwila. Tutaj stoczyliśmy walkę w pierwszym odcinku, a teraz będziemy tutaj, kurde, respić po, po raz kolejny smoka.
Mana. Myślę,
Ja stawiam jeden end crystal, Woku stawia kolejny end crystal, Blobix stawia jeszcze jeden end crystal i Kozak jeszcze jeden.
Mam kokon, jestem w kokonie.
my zdążymy zabić smoka.
Dobra, uwaga, trzy, cztery. Uwaga.
Berek.
E!
Nie bijcie się, no to sekta.
Kozak! Mam elytrę i dwie fajerwerki, dobra. Mm, wzlatuję na najwyższą...
Ja, ja z pięćdziesiąt trzy fajerwerków, a więc spoko, no.
Serio?
To sobie zrobiłem wcześniej.
Dobra. Jestem.
Ja pierdzielę.
Jest! Mamy the end of the game!
Ten znowu Boblik.
Pyk. O.
Strzelić Kurna, no nie mogę.
Smoczek! Ej, czemu on ma na mnie trigera, no? Co jest z moim...
Gdzie ten smok?
Ej, co się stało z moim H P?
Tu jest.
Ej, co się z moim H P stało? Czy to widać na nagraniu?
Tak. Ale spoko.
Dobra, moi drodzy, pyk. Dobra, czekamy na smoczka.
Na innym, na którym też grałem.
Chcę mieć smoka kolejnego zabitego w statystykach. Dawaj go, kurde. Woku, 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 daj mi, daj mi tego, daj mi fajerwerkę jedną. Dwie fajerwerki mi daj, daj, patrzcie to.
Czekaj.
To fajnie jest.
Tak czuję. Dawaj go.
Ej,
Już ma mało. O, dobra, Blobix zabił, widzowie.
Boblik, ty dla...
Łatwo. Okej, moi drodzy.
Wlazł pod celownik.
Mam wycisk.
I Boblik wlazł pod celownik.
Moi drodzy, wskakujemy do portalu. O, cześć kozak. Siema.
Ja cię zamorduję, Boblik, jak cię tylko dopadnę.
Kurde, ja nie mam klaty.
Deda ja nie się ma kozak. Nie mam fajerki na mieczu, nie fair.
Zgij.
Boblik, gdzie ty ku twoje?
Ja mam takie lagi neta.
Nie mam lagi. Ja,
Ja też mam takie lagi neta, chodź.
ja też mam lagi, u mnie się tlep, u mnie stajesz w miejscu i nagle się teleportujesz. Ja uciekam do portalu, nara.
Gdzie ty, Boblik? Gdzie ty?
Nie!
Nie!
Kurde,
Gdzie Boblik?
Jestem.
subskrybujcie kanał. Ten odcinek będzie trwał pewnie cztery minuty, bo no, zabicie smoka było dosyć szybkie.
Ja!
Wszystkich.
<laughs> Pyk.
No.
Ale jakie, jaki zozwany?
Moi drodzy, mam nadzieję, że to Wam się podobało.
Jeden taki...
Mamy dziewięćdziesiąty siódmy dzień, więc niestety nie ma dokładnie setnego, ale niech już będzie.
Ej, co oni...
Dobra, moi drodzy, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Trzymajcie się i do kolejnego filmu. Elo!